To jeden z najtańszych smartwatchy. Otwórzmy i sprawdźmy go. Ma wyświetlacz AMOLED i sto dwadzieścia trzy tryby sportowe. Uwaga, tak się prezentuje zegarek. Zanim o nim, zobaczmy, co jeszcze jest w pudełku. Mamy kabel do ładowania z takimi pinami. Dokumentacja, także, proszę Państwa, wymienny pasek. On jest magnetyczny. Fajne. Włączamy. Działa. Zobacz, jest normalnie apka na iPhone'a. Skonfigurowałem zegarek i widać, że jest to AMOLED. Całkiem fajnie wygląda ten wyświetlacz. No, co prawda płynność nie jest najwyższa, ale naprawdę ten interfejs wygląda całkiem nieźle. Ja z ciekawości założę sobie inny pasek. Sam proces odpinania paska jest mega prosty. I zakładamy ten paseczek. Ten pasek jest zdecydowanie fajniejszy. Na pierwszy rzut oka zegarek prezentuje się całkiem nieźle, nawet w porównaniu do Apple Watcha Ultra. Ale niestety umiejscowienie koronki, jak i samo nią kręcenie nie jest przyjemne. Wibracje wydają mi się też takie średnie. Zobacz, można za jego pomocą zdalnie wywoływać migawkę i to na iPhone'ie. Ale zobacz, mamy tutaj też gry. Dawno nie grałem na smartwatchu. Zegarek ma mnóstwo trybów treningowych, od chodzenia, biegania, po piłkę nożną, wspinaczkę, tenis, golf. Możemy sobie także dodać ich więcej. I teraz mamy kategorie, na przykład możemy zrobić zajęcia na dworze i teraz mamy parkour, albo buggy, albo paralotniarstwo. Do zegarka jest oczywiście aplikacja, możemy tu dostosować na przykład powiadomienia, czy zobaczyć centrum tarcz, gdzie naprawdę niektóre ładnie się prezentują. No dobra, to ustawiamy sobie, o proszę, taką tarczę. Najbardziej mi się podoba wyświetlacz, na tym AMOLEDzie kolory wyglądają świetnie. Sam zegarek ma również połączenia Bluetooth i uwaga, halo?
Witam serdecznie.
No, jakość jest przystępna. Jest jedno ale, zegarek niestety nie synchronizuje kontaktów automatycznie, w związku z czym, jeżeli chcemy, żeby wyświetlał się tutaj kontakt, to musimy go synchronizować ręcznie i możemy dwadzieścia takich kontaktów tutaj dodać. Ale na szczęście powiadomienia pokazują, od kogo są. Moim zdaniem hit to to, że możemy sterować muzyką za pomocą tego zegarka, pauzować, włączać następną, czy także zmieniać głośność. I działa to faktycznie z iPhone'em. Także na pierwszy rzut oka zegarek wygląda całkiem niepozornie, ale ma kilka ciekawych funkcji, a jego cena jest w komentarzu.